Co się stało z Kajem? W pewnym bardzo starym mieście, w bardzo wysokim domu na poddaszu, mieszkało dwoje dzieci, każde u swoich rodziców. Był to Kaj i Gerda. Razu jednego dzieci siedziały w ogródku i oglądały bardzo ładną książkę z obrazkami. Na wieżowym zegarze zaczęła bić piąta. Aj! Zawołał Kaj nagle. Coś mi ukłuło w serce. Coś mi do oka wpadło. Może ukłuł cię kolec róży, rzekła troskliwie Gerda. Pewno już wyleciało, rzekł Kaj niecierpliwie i odsunął się od dziewczynki. Niestety nie wyleciało. Był to właśnie drobniutki pyłek stłuczonego zwierciadła czarodzieja. Utkwił mu w oku i zmienił cały świat. A co gorsza, pyłek taki wpadł mu w serce, które nagle stało się zimne i twarde, przestało czuć i kochać. Czegóż beczysz? Zapytał opryskliwie. Żebyś wiedziała, jaka jesteś brzydka, a jaka śmieszna, <laughs> ha, ha, ha. Cóż to za zgniła róża? Kopnął skrzynię, zerwał różę i rozdeptał. Kaju! Zawołała z przestrachem dziewczynka. Nagle pobiegł na górę. Przyniósł swoje saneczki i ciepłe rękawice, oznajmił Gerdzie, że idzie pojeździć saneczkami po rynku i natychmiast zniknął za bramą. Wtem wjechały na rynek duże, białe sanie, zaprzężone w białe konie. Osoba siedząca w saniach otulona była w ogromne białe futro, a na głowie miała białą, futrzaną czapkę. Sanie dwa razy objechały rynek, a tymczasem udało się Kajowi przywiązać do nich z tyłu swoje małe saneczki. Osoba w sankach odwróciła głowę i przyjaźnie uśmiechnęła się do niego.